Kochani, mamy sto tysięcy subów! Powiem Wam, że nigdy się tego nie spodziewałam i że to jest ekstra uczucie, czapka mi leci. Dziękuję Wam, kochani, że ze mną jesteście, że komentujecie, że łapkujecie, że wspieracie mnie w tych moich wszystkich cukierniczych działaniach. To jest naprawdę wzruszająca chwila. Cześć kochani, dzisiaj przygotowałam dla Was super prosty przepis na babeczki czekoladowe z solonym karmelem. Oglądajcie!
What sheets mesmerize you? Yeah, be on your knees, on the floor, begging for more. Look is all she needs. Got lips are cherry red, got a killer look to knock 'em dead.
Ja wolę duże.
A tak, żeby się w ręce mieściły?
Jajka.
She got ooh yeah.
Czym zajmuje się Twój mąż?
She got ooh yeah. She got ooh yeah. Ooh yeah, yeah, yeah.
To wszystko dzięki Wam i ten kanał istnieje dzięki Wam i chciałabym Wam naprawdę z całego serducha mocno podziękować i z tej okazji przygotowałam dla Was super fajny konkurs. Piszcie mi w komentarzach na dole najtrudniejszy przepis, który marzycie sobie, żeby wykonała SUGARLADY. I ja wybiorę taki jeden przepis i go wykonam na kanale. Co Wy na to? Bo ja na to jak na lato bardzo się cieszę i jeszcze raz dziękuję. Lecimy po milion! Pa!